Teraz idziemy sprawdzić do drugiego domku, czy też tam mają takie fajne kanapy, dobra?
Tak, i babci gdzieś.
I czy zabawki mają właśnie?
Na pani dać.
No właśnie, czy dla Hani jakieś zabawki przewidzieli?
Ale lubi babek, bo dużo.
No pewnie, że lubi Hania zabawek dużo, tatusiu. Właśnie jedziemy w drodze do drugiego domu, do Golden House, <laughs> ponieważ ten dom wygrał paradę domów. Paradę domów takich modelowych. Okazuje się, że co roku w październiku <laughs> tak, co roku przez 3 tygodnie w październiku można oglądać domy modelowe.
<laughs> Fajnie.
Każdy z nich urządzony jest w innym stylu, na przykład New Hampshire, Mid Century albo chyba Countryman, jeżeli dobrze pamiętam, ten, w którym byliśmy przed chwilą, który przed chwilą widzieliście. No i ludzie, tudzież architekci, tego nie wiem dokładnie, głosują, który dom jest najpiękniejszy i oznaczany jest właśnie jako taki Golden House. Przez cały rok można przychodzić do niego, oglądać go i inspirować się tym, w jaki sposób designerzy zaplanowali wygląd właśnie takiego domu. No, także jedziemy, zobaczymy, co taki Golden House ma nam do zaoferowania. No i potem powiedzcie, czy Wam się podoba. Ten dom, który oglądamy, kosztuje 800 tysięcy, czyli 2 razy więcej niż ten pierwszy, który pokazywałam. No ale różnica też jest kolosalna.
Idziemy do góry. No dobra, czegoś takiego to ja się zupełnie nie spodziewałam. Wow, wow. Tak jak tutaj właśnie koleżanka powiedziała, ten pokój jest takim pokojem lekcyjnym, gdzie dzieciaki mogą sobie przyjść, odrobić lekcję, posiedzieć z rodzicami, którzy im coś wytłumaczą. Z tyłu miejsce spokojnie do zabawy albo oglądania telewizji. <laughs> Zresztą, szczerze powiedziawszy, na tyle pokoi to już nie wiem, co można w nich robić. Serio?
Serio?
Zachorowałeś na taki dom? Już tak. Jaki Hania różowy pokój piękny. Z tego pokoju przechodzi się przez łazienkę do kolejnego pokoju. Nazywają to Jack and Jill.
Zastanawiam się, dlaczego chłopiec może się uczyć i normalnie się rozwijać, a dziewczynka musi tylko spać.
No tak. <laughs> Mój mąż zwrócił uwagę na bardzo słuszną rzecz, czyli w pokoju dziewczynki mamy tylko łóżko zaproponowane, a oczywiście w pokoju chłopca już przewidzieli miejsce do nauki.
Idziemy. Właśnie przed chwilą powiedziała mi teściowa, że już niebawem za nie mówię, bo nie widziałam najważniejszego miejsca w tym domu, czyli pewnie master bedroom. No więc uwaga, idziemy.
Idzie tutaj, Hania się schowaj. Idź tam.
<gasps> Ożeż ty! <laughs>
To jest łazienka.
Co to za miejsce?
No.
O mamo! To jest American Dream. <laughs>
Tak, zobacz, Kasia, to jest.
O kurczę! No i oczywiście jest master bedroom. Możemy wyjść sobie na swój prywatny taras. To, że garderoba była w łazience, to jedno, ale oczywiście trzeba mieć jeszcze w pokoju jakąś szafę. No dobra, wychodzimy z tego przybytku rozpusty <laughs> i idziemy dalej, bo jeszcze nam tutaj zostało coś do zwiedzenia. Tak, tak, to nie koniec atrakcji. Teraz na przykład wchodzimy do pralni. Wchodzimy jeszcze na pięterko <laughs> do bonus room. Pytanie tylko, czy to będzie room, <laughs> czy mnóstwo pokoi. Zaraz zobaczymy. O proszę, widzieliście? Pamiętacie ten pokój, który przed chwilą zwiedzaliśmy? Tu jest antresola tego pokoju. Oczywiście nie może zabraknąć kolejnej łazienki.
Koniec tych atrakcji. Przyznajcie sami, że to jest dom na bogato, tak naprawdę na bogato. No ja za nie mówiłam totalnie i według mnie to hit sam w sobie. Wow! Teraz tylko musimy wygrać milion w totka i co? Szalejemy po amerykańsku. <laughs> Ale z drugiej strony tak sobie myślę, słuchajcie, 800 tysięcy za ten dom? Gdyby liczyć 1 do 1 w Polsce 800 tysięcy za mieszkanie płaci się w Warszawie.
Oh, thank you. Yeah, I was looking for it.
A tu to jest przecież jakaś pomyłka. No to jedziemy do domu, bo emocji już nam wystarczy na dzisiaj. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zostawcie w komentarzach informację, który pokój, które miejsce podobało Wam się najbardziej. Mi chyba jest ciężko wybrać, chociaż ten pokój z antresolą to jest jednak gigant. Super. Także tak, do usłyszenia wkrótce. Subskrybujcie, lajkujcie i wciskajcie wszystkie guziki. Pa!